Hej, cześć, siemano wam ludzie. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA 3. Słuchajcie, mamy tutaj misję. Ta misja była robiona przeze mnie 6 razy. 6 razy. Słuchajcie, już nawet nie chce mi się tego oglądać. Ale tak, powiem wam, o co chodzi. Mamy tego kolesia, to jest ostatnia misja z tym typem. Mamy tego kolesia zawieźć do innej wyspy. Do innej wyspy na samolot. Mamy go zawieźć na samolot. Tylko nie wiem, czy mi się nawet, kurczę, uda, żebym ja tutaj zdążył. Ale zobaczymy. Bo tak, przez most u góry, tak jak pisało, nie możemy jechać, bo tam CIA na nas kampi i nas rozwala w mgnieniu oka po prostu. I znalazłem jedną fajną miejscówkę, gdzie można w sumie pojechać. Tutaj. Chyba tutaj. Tak, tutaj. A propos... Nie. Co ja miałem mówić w ogóle? O Boże! Ja się zamotałem. Aha, właśnie. Tu jest tunel. A propos tej misji. Tu jest tunel, którym możemy sobie pięknie pojechać. Tylko że tak jak widzicie, jest tutaj, kurczę, zajebisty korek non-stop. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, tutaj z tego co ogarniam, to w lewo. Ja pierdzielę, nie no. Nie wiem, czy zdążę nawet. Tutaj w lewo i na następnym skrzyżowaniu chyba również w lewo. Na rozwidleniu. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Jezus, nie rozwal się teraz. Boże, nie teraz, nie teraz. Matko kochana, gdzie to jest? Tutaj. Dobra, tutaj w lewo i zapierdzielamy. Ile fabryka dała? Tu zaraz jest wyjazd pod górkę. Właśnie, już jesteśmy na tej drugiej miejscówie. W sumie to już trzeciej. No nie! Serio? Serio, ziomy? Ja pierdzielę. Chyba nie zdążę. Albo 30 sekund. Jolo! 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 Ja pierdzielę, uda się! O, nie wierzę, masakra. Udało się. Matko kochana. Uwierzcie mi, że ta misja była tak kuresko ciężka. Ja sobie z nią w ogóle nie mogłem poradzić, bez kitu. Masakra. Weźmy sobie inną furę, bo ta już troszeczkę oberwała, niestety.
Oby tylko do nas nie strzelali gdzieś tutaj znowu po drodze. Nie ma ich? Nie ma ich. Gdzie mamy jechać? Gdzie my mamy jechać teraz? A, strzelają do nas. Nie, fajnie. Nie wiem nawet, czy przez most przejadę. W takim razie.
One night, was it lights out?
Teraz poczekajcie pomalutku, bo tutaj dużo typów było. Dobra, nie ma ich. Git, git.
Flashback, flashbacks.
Czyli tam to byli pewnie jacyś z tego, z jakiegoś gangu i do mnie strzelali. O, masakra! O, masakra! Co za cholerna misja. Dobra, gdzie my tu mamy jechać? Tutaj, tutaj. Tutaj. I tutaj. A nie na dół? O, raczej na dół chyba. Wow! Jo pierdziele! Nie weźmiemy już tego? Wzięliśmy? Nie wzięliśmy, już full mamy. Zatroszcz się o mojego kuloodpornego? Serio? Lol, to autko jest kuloodporne? O kuźwa.
Flash in the pan technology of absolutely no use anywhere.
To w sumie może się przydać do jakiejś tam misji.
You can find it at House of Tomorrow. Remember, only technology
Dobra, jedziemy sobie teraz zapisać najlepiej.
House of Tomorrow will upgrade your system
No bo takie autko mieć, a nie mieć, no.
A good shoe starts from the ground up.
Zarąbista sprawa, co jak co.
In fact, you can find Aeris running shoes in over 140 countries around the
Dlatego najlepiej by było, żebyśmy sobie zapisali to tutaj. Proszę bardzo. Ha! Ha! Dobra. Nice. O matko, o matko kochana, że ja przeszedłem tą misję bez kitu, masakra po prostu. Okej. No i pięknie, mamy zapisane. Weźmy sobie to autko, bo tamtego to szkoda teraz raczej na misję gdzieś brać. Jak trzeba będzie autko zostawić. <clears throat> No to tak jak mówię, no szkoda, nie? Jeżeli się okaże, że jakaś misja będzie z ostrą strzelaniną, to wtedy się wczyta gierkę i wrócę po to auto. Co jak co.
Dobra, zobaczcie, mamy tutaj, tak jak mówiłem, tam była ostatnia misja z tym typem w tym parku. Tutaj mamy jeszcze D. I zobaczmy, co tutaj mamy do zrobienia. Aha, tak w ogóle to mamy tutaj w opcjach, gdzieś to chyba było. Nie w opcjach. A, są statystyki, dobra, zobaczmy, ile mamy w ogóle misji. Wykonane misje 48 na 73. O cholera. Ale ciekawe właśnie... Właśnie, ciekawe, czy to są wszystkie misje ogólnie, wiecie, te takie poboczne jak gdyby też, czy same główne. No ale jak jeszcze jest, kurczę, tyle misji, no to naprawdę.
Would you like a giraffe?
Trochę jeszcze mamy tutaj do roboty.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy.
Grand Theft Areo?
Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the port authorities seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage.
Aha. Czyli mamy z powrotem wracać na lotnisko. Autko mi oczywiście znikło. Cholera jasna. Jedyne co widzę, to mamy tutaj furgon, ale ja sobie go raczej teraz nie wezmę, bo policja tu jedzie. No bez kitu, nie ma żadnego autka, lol. No dobra. Weźmy sobie starego furgona, którym się bardzo lipnie jeździ, co jak co. No dobra, tutaj mamy most. Czekajcie, żeby źle nie pojechać. Tutaj chyba do samego końca tej drogi tam będzie ślimak przez most. O Jezus kochany, ale mi piznął. Aha, dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Nic się nie pomyliłem. Boże, jak ten furgon drifci. Patrzcie, co ten typ robi, patrzcie, co ten typ robi. Ja pierdzielę. Dobra, zasuwamy, póki jest most na dole. Kurde, w GTA 3 podnoszony most. <laughs> Nie wierzę w to. A że ja tego nie pamiętam, tych misji tutaj, że tu jest w ogóle lotnisko w GTA 3, jestem w szoku.
Bez kitu. Dobra, mamy chyba jechać na zaplecze, że tak powiem, lotniska.
So this is Studio 2 with double the love.
Pięknie. Ja bym sobie tak pomalutku pojechał tutaj, bo nigdy nic nie wiadomo, co tu może się zdarzyć. Wiecie, nie chcę sfailować, no bo to jest w sumie kawał drogi. Tam coś się dzieje.
I man say there's too much spank business a gwan.
Dobra, wiecie co jest? Są tu ludzie kartelu kolumbijskiego. O, w dupę. Dobra, jeden typ poszedł. O, autko się nam pali. Dobra, paczka powinna nadal być w samolocie. Aha. Firma budowlana. What the? Na wyspie jest jakiś plac budowy, może to właśnie tam znajduje się paczka, tak?
News from our sponsor,
No dobra.
106. I'm a laundry manager who lives in the suburbs and commutes to work on the highway.
Zobaczymy.
I live alone, so of course I needed a car that could see 12 and is equipped to drive across hot country.
No w sumie dobrze wziąłem to autko, może tam nie będzie można wjechać innym autem.
It just makes me feel better.
Także to się może nam przydać.
LIPS.
A to nie jest czasami na naszej wyspie, tamtej, tamtej, tamtej?
Commercial radio at its best and proud of it.
Ta budowa?
Lips.
To chyba o to chodzi. Dobra, jedźmy w takim razie mostem z powrotem.
Hey, this weekend, if you want to dance your ass off, check out Sex Club 7 for some steamy high trance music.
Bez kitu. Dobra, kurde. Nie wjeżdżać mi tutaj.
If jazz is your bag, there's an jazz fest at Legions Park.
O, cholera.
It's also a red light district.
No to sobie poczekamy chwilkę. Ale się drze ten most, masakra! Dobra. O, nawet nam się ta ikonka, jak się coś wczytuje, zmieniła. Chyba nic się nie pomyliłem, że to chodzi o tą budowę tutaj.
Może jak ja sobie przypomnę budowę i przypomnę sobie Vice City. O, masakra. Z Vice City będzie masakra, tam z tego co mi się przypomina, to nie będzie tylko jedna misja niestety z tym cholernym samolocikiem, tam będzie tego gówna więcej. Tam to będzie masakra. O, o tą budowę właśnie chyba chodzi. Wow! Strzelają do mnie! Dobra, się obrócę w tą stronę. Gdzieś coś do mnie strzelało. O! Tam coś jest. Fuck, nie trafiłem w typa, lol. Dobra, może spróbujmy tutaj, może gdzieś tutaj jest wejście na tą budowę. Tam coś jest więcej tych typów, mi się wydaje.
It's no problem to kill you. It's no problem to kill you.
LOL! Przecież on... O ja pierdzielę! Przecież on mnie na hita ściągnął. Chyba że nie zauważyłem, że nie mam hapsa. To też może być to. No nie gadać... No nie, ja pierdyle, muszę od początku całą misję zapieprzać, serio? Serialnie? Aż na tamtą wyspę mam zapieprzać? O cholera. Jezu, co tu się dzieje na tych ulicach? No bez kitu, chyba musimy jeszcze raz zapieprzać na tamtą wyspę. Znaczy na tamtą wyspę, na lotnisko. I później znowu mamy się tutaj wrócić. O lol. O lol. Nie mam pytań.
Co tam, że po chodnikach ktoś jeździ? Co tam? Policja ma to gdzieś. Dobra, jeszcze raz spróbujemy.
Thank you for retrieving those packages.
Sobie przyspieszę. Autko na szczęście zostało. Nie jest jakieś tam wybitnie szybkie. Ale zawsze to coś. Nie, może jedźmy w tą stronę. Nie będzie tu szybciej? Chyba da, dobra. O, masakra. To zasuwamy z powrotem. Kurczę, no ale chwila, jak ja tam wszedłem, to on mnie zabił na hita. Ja muszę sobie później bez kitu zobaczyć, jak będę film renderował. Ja sobie obejrzę ten kawałek, czy ja rzeczywiście HP nie miałem, czy co tu się stało. Bo typ mnie tak ściągnął, jak ja bym w ogóle HP nie miał. Bardzo możliwe, że nie zauważyłem tego. Ale no taki fail. No taki fail.
Do you remember the 70s and 80s? And I say,
W sumie to w końcu ja gram, no to wszystko jest możliwe.
down, you're listening to Flashback FM. I'm Tony, and I'll be right back where you left me.
Wow! Easy boy, easy!
For a no
Dobra. Próba druga przejścia tej misji. Tutaj już wiemy, że możemy sobie jechać bez problemu.
ideal home improvement approach.
Opsa.
This weekend and every weekend at Liberty City Park, it's the Medieval Millennium Fair.
I tutaj w środku będą typy.
Minstrels, knights, and maidens oh so fair are ready to delight you.
Najlepiej by ich było tak ściągnąć jakoś. Nie żyją. Są tu ludzie kartelu kolumbijskiego. Wow! I trafiłem! Jezus, jak on bije. Dostał. Tam jest kolejny. Ja nie mogę tam, kurczę, granata rzucić! Albo chociaż tak. Dupa. Chociaż? Nie głupie. Pięknie. 13 jeszcze mi shielda zostało.
Raczej nie będę tutaj latał samolotem. Aż taki OP to ja nie jestem w tych grach. Czy to trójka, czy to Vice City, czy to inne GTA. Dobra, tamto autko się już troszkę dymi, więc sobie weźmiemy jeszcze raz to auto. Furgona. Furgon OP. Ech, spróbujemy, kurczę, przejść to w taki sposób, że jak tam wjadę na tą budowę, spróbuję, kurczę, ilu się da rozwalić ze snajperki, no a resztę typa spróbuję jakoś, no nie wiem, jakoś właśnie, jakoś, no i innego wyjścia nie widzę. Dobrze, już się most opuszcza na dół. Dobra, nice. Najgorsze jest to, że ja się, wiecie, cały czas też, kurczę, obawiam tego, żeby mi myszka nie spieprzyła podczas strzelania na drugi ekran. Frajerze, kurde, durny ty. Przez niego bym wypieprzył się.
Talking about doing it at the after party out here in Liberty City, y'all.
Zresztą to tak lata na lewo i prawo, że masakra.
You know we got something going on. Popping bottles, Dom P in it, Cristal in it, Henny thugging it. You know how we do out here, y'all.
Okej.
Hi, I'm Candy, one of the sexy angels.
Dobrze, gdzieś mamy niedaleko do tego.
You can catch all of us lovely ladies doing our thing at hiphopsundays.com.
O, jest, dobra.
It ain't no thing but a chicken wing with a big butt laying on your lap.
Czyżby jedyny wjazd był tutaj tylko? Chyba tak.
Listen to Long Hair, who's Puerto Rican and black, having a good time, drinking the wine,
LOL! Dobra, ja sobie pojadę tutaj.
time over here at Game.
I tak, tutaj gdzieś jeden typ łaził. Wiem, że tam jeden w środku siedzi. No właśnie, tu mamy jednego. Po nim. Tu w środku siedzi koleś, którego najchętniej to bym rozwalił w ten sposób. I to możliwe, że nie było głupie. Aha, tam następny. Kurde. Szkoda tego autka rozwalać, albo spróbujmy może... Tak. Zobaczmy, czy on żyje, czy nie żyje. Nie żyje! Nice! Dobra, obróćmy się raz, żeby myszka nie uciekła. Tam jest kolejny.
O Jezus Maria!
You want the chainsaw?
Ty frajerze!
You gonna be sorry.
Nice. Tylko żeśmy ładnie podpalili. Nie mam za dużo kuźwa HP niestety.
You want the chainsaw, gringo? You gonna be sorry.
Tam jest koleś.
It's no problem to kill you. You move, big man.
Nie tym, tym.
You want the chainsaw, gringo?
Dobra, go powinienem zabić. Tam jeszcze jeden chodzi. O cholera, tutaj jest blisko typ.
You move, big man? You big tough Yankee boy. You gonna be sorry.
Pierdzielony. Jeszcze mnie schycił. Tego bardzo możliwe, że rozwalimy ze snajperki, jak on tutaj podejdzie. To by w sumie nie było głupie. No dawaj koleś, dawaj. A kurde, pięknie. Musimy teraz... O, fuck.
I real scared, gringo. I going to kill you. I real scared, gringo.
Aha! Nice, to już po mnie. No pięknie. O, masakra. Masakra. Okej, kochani, słuchajcie. Drugi raz sfailowałem tą cholerną misję. Zróbmy tak, znaczy ja tak zrobię, że drugą misję zacznę już od tej budowy, żeby was po prostu nie zanudzać tym cholernym jeżdżeniem w tej i we w te cały czas. Tylko tak jak mówię, no zacznę od budowy, nie? I spróbujemy rozwalić tych typów na tej budowie. Także słuchajcie, jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, pomimo tych wszystkich faili. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!